Halo?
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, słucham.
E, moje nazwisko...
Przy telefonie.
Witam. Z tej strony firma GetBack S A. Dzwonię odnośnie Pana sprawy finansowej, która jest w obsłudze Pana e, sprawy.
Aha.
Zanim jednak do szczegółów przejdę sprawy, poproszę o Pana datę urodzenia celem potwierdzenia tożsamości. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Rozmawiamy o wierzytelności funduszu EasyDebt w sprawie pierwotnie z Orange dwieście osiemdziesiąt dwa złote do spłaty.
Aha.
Do tej pory nie odnotowaliśmy tutaj żadnej płatności. Na dzień dzisiejszy nasza firma oczekuje całości do godziny siedemnastej dzisiaj, czyli dziewiętnastego marca dwieście osiemdziesiąt dwa złote.
Tak. Aha. Aha.
Wpłacać będzie Pan w banku, czy to będzie przelew internetowy?
Proszę panią, ja z wami nie mam żadnego zadłużenia, więc ja nie mogę wpłacać komuś, z kim nie mam umowy, ni z kim nie mam żadnych umów, ani nie mogę wpłacać pieniędzy po prostu.
Ma Pan, proszę Pana, bo sprawa została sprzedana na mocy cesji, weszła do nas, do firmy.
Aha. A kto kupił? Kto kupił? Aha. A wie pani co?
Nasza firma, czyli GetBack S A, proszę Pana, więc w tym momencie Pan jest dłużnikiem naszej firmy.
A za ile, za ile kupiliście ten dług? Tak? Mhm. Ale proszę panią, powiem pani jedną rzecz. Jeżeli ja kupuję zadłużony samochód, prawda? I ja go kupuję, to już jest wtedy mój problem, bo poprzedni właściciel nie jest odpowiedzialny za ten dług, nawet jeśli. Ale powiem pani jedną rzecz, ja nie jestem w ogóle zadłużony niczym. To jest pierwsza ważna rzecz. Nie mam zadłużenia żadnego w Orange, sprawdzałem, nie mam zadłużenia. Nigdy nie miałem, nigdy.
Pan udowodnić, że Pan nie ma.
Ja nie muszę udowodnić. Niech pani mi udowodni, że pani nie ma zadłużenia w Tauronie albo w elektrowni. Proszę mi też dać takie, takie dowód.
Pana y, informacje są dla nas jasne. Nota karna została Panu wystawiona w lutym dwa tysiące jedenastego roku.
Ja nie otrzymałem żadnej noty karnej, proszę pani. Mało tego, nie, proszę panią, proszę panią.
Ja nie wiem, czy Pan odbiera korespondencję, czy nie. Trudno mi się ustosunkować do działań poprzedniej firmy.
No musi pani sprawdzić poprzednią firmę dokładnie, niech pani zadzwoni do firmy Orange, kto wyliczył takie rzeczy, na jakiej podstawie.
Nie, proszę Pana, Pana obowiązkiem jest wyjaśnienie tej kwestii i przedstawienie nam stosownych pism.
Ja nie mam, nie. Nie, proszę panią, wie pani dlaczego nie muszę tego zrobić? Dlatego, że ja wywiązywałem się z umowy i według mnie przez cztery lata, jak minęło cztery lata od tej, od tej umowy, co już wygasła dwa lata temu, nigdy do mnie nikt się nie zgłosił. Niech pani sprawdzi, czy ktoś zadzwonił z Orange, czy ktoś wysłał list polecony do mnie. Proszę to sprawdzić.
Pana najwidoczniej nie wywiązywał się Pan z umowy, na przykład nie doładował Pan telefonu w terminie albo za kwotę, którą w umowie miał Pan podaną, dlatego też mogło dojść do sytuacji naliczenia Panu noty karnej.
Nie, proszę panią, doładowywałem telefon. Nie. A ja doładowywałem, proszę panią. No mogło dojść, ale... Tak, mogło dojść, ma pani rację, ale nie doszło, dlatego że ja doładowywałem telefon i byłem cały czas w Orange.
Panu, gdyby nie, gdyby tak było, to ja bym do Pana nie dzwoniła.
Mało tego, tak,
Nota karna była wystawiona, to dlaczego Pan się ustosunkował do pism albo S M S firmy Orange, trudno mi się odnieść.
ale ja jej nie otrzymałem nigdy. To, że sobie ktoś tam na... Proszę panią. Tak, proszę panią, jeżeli ktoś sobie coś napisał na biurku i sobie jakąś wymyślił jakąś kwotę, to niestety jego problem. Ja niestety nie mam żadnego zadłużenia.
A był Pan w firmie Orange? Wyjaśnił Pan tą kwestię?
Tak, oczywiście. I powiedzieli, że nie mam żadnego zadłużenia, nigdy nie miałem zadłużenia i wszystko jest w porządku. Mało tego,
Prosił Pan o takie zaświadczenie z ich strony?
Nie muszę mieć zaświadczenia, to jest wasz problem, skoro sobie kupiliście ten dług.
No to proszę pana, w takim razie spotkamy się w sądzie.
Dokładnie. Oczywiście, jak najbardziej. Ja czekam na to. Wręcz czekam, bardzo chętnie wezmę tą sprawę do sądu. Ja po prostu czekam. Wie pani, że cztery razy dzwoniliście do mnie i cały czas wam mówię, że macie to skierować do sądu? Wie pani o tym? Niech pani sobie posłucha nagrań.
No jeszcze pewnie wiele takich telefonów, proszę pana, będzie.
Aha, ta rozmowa jest nagrywana. Proszę panią.
Może zmieni pan zdanie, my jesteśmy firmą, która raczej podchodzi, wie pan, polubownie.
Nie. Nie.
I dajemy przez dłuższy czas szansę na spłatę polubowną, jeśli nie, no to wtedy ewentualnie rozpoczynamy e, działania prawne.
A ja nie. A ja nie. Nie. Bardzo proszę.
Także niech się pan zastanowi, jak pan zmieni zdanie, proszę najpóźniej do piątku uregulować całość.
Oczywiście. Nie zastanowię się. Nie. Nie.
A póki co życzę miłego dnia. Do widzenia.
Nie zapłacę osobom, nie zapłacę osobom, których nie znam, z którymi nie podpisywałem umowy. Jeżeli ktoś sobie wykupił dług, to już jest jego problem. Ten dług nie istnieje i nigdy nie istniał i to jest podstawą prawną. A mało tego, ja nie otrzymywałem żadnych...
Proszę pana, to jest akurat do weryfikacji.
Proszę panią, dowiaduję się po czterech latach, dowiaduję się, że jest taki dług wymyślony.
No, jeżeli nie chce pan spłacić, nie chce pan udowodnić, proszę pana, o zaistniałym zadłużeniu bądź jego braku, no to pewnie spotkamy się w sądzie.
Hmm. Jak najbardziej, proszę panią, ja panią zapraszam do sądu.
Jak zmieni pan zdanie, proszę do końca tygodnia dwudziestego pierwszego marca uregulować.
Ale oczywiście, proszę panią, zapraszam was do sądu.
Życzę miłego dnia panu. Do usłyszenia.
Tak? Do usłyszenia, zapraszam w sądzie.